Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Żuber, witam w kolejnym odcinku z Farminga. Powiem tak, jak już mam to przystawki, mam już tego kombajna, to czemu by nie zarobić na zleceniach, ale tutaj... Oj, stryju, bez ominów takich. Ale tutaj stryjo będzie dzisiaj kosił, bo my musimy zrobić jedną rzecz. W sumie dwie. Już wam powiem, tylko to ustawię. Cyk. Dobra. Się przenosimy do nas. Tutaj już mam podstawiony. O. Musimy rozsiać tutaj wapno. Zatrudniłem do tego Ursusika. O, za dużo omin. Wiecie, poprawię się. Zatrudniłem do tego Ursusika 19. No innego sprzętu nie miałem. 60 ciut przymała moim zdaniem do tego siewnika, który i tak moim zdaniem jest już trochę mały na naszą gospodarkę. Jednak tutaj trochę trzeba się najeździć z tym siewnikiem. I no tak, zatrudniłem 19. Tutaj pojeździmy ciut i będziemy tutaj też talerzowali. No trzeba wymieszać te resztki pożniwne, ale najpierw sobie wapno rozsiejemy i też będzie gites. Rozsiejemy elegancko. Na razie tutaj nic nie będziemy siali. Na wiosnę będziemy siali pszenicę. Na razie już wystarczy tych siewów. Tak już się nasiałem na jesieni, także... Czy na jesieni, no później. Ej, co już tak szybko? Trochę pójdzie. Mam trochę jeszcze wapna. Także wykorzystamy. Tą 60 jest podpięta. Dobra. Tak będziemy musieli tutaj ładnie podjechać, podnieść tura, bo trzymał. Niedużo tutaj tego wapna było, ale trzeba wykorzystać, po co mają się worki walać. Światło aż się załączyło. Czekajcie, wyłączę. Szkoda akumulatorów. Jeszcze nie czytałem komentarzy waszych odnośnie mojego bizona, bo dopiero dzisiaj będę wstawiał odcinek. Wczoraj nagrałem, dzisiaj będę wstawiał go.
Ten odcinek widzicie jutro. Czekam z niecierpliwością na decyzję. Szczerze, sprzedałbym go. Sobie myślę. Nie jest mi już będzie taki przydatny. No jego wydajność jest trochę, no powiedzmy sobie szczerze, może być. Dobra. Korzystaliśmy elegancko. Będziemy jeździć na sklep. Chłopaki tam nam dogadałem się, że załadują. Pojedziemy trochę po krzakach. Nie się czekać, aż on przejdzie. Trochę tutaj tego wapna pójdzie, no ale trzeba. A sobie pojedziemy tutaj po poprzeczniaka. Ło! Wypadłem z traktora. <laughs> Poprzeczniaka sobie strzelimy. Bardzo fajnie tutaj nam się sieje, powiem, że no by się przydał trochę większy siewnik. Oddzielny rozrzutnik do wapna. Ale w przyszłości... O, został zablokowany. Za chwilę zobaczymy. To podjechał. A gdzież tyż ty wjechał, gościu? Coś chyba nie tak. Coś chyba, jakaś flaszka była pita. Ja. Tutaj coś nawywijał. No niestety z tymi pracownikami tutaj tak jest. Masz 3 przejazdy, gościu. Staraj się tego nie zwalić. Co wiedziałem, to sąsiada ma uprawione, ale... Pytanie. Dobra. Lub. Przeskakujemy. Susika.
Tu cyk. Trochę na zakładki, ale nie chcę, żeby tutaj później na mapie były takie placki. Więcej. O. Widzicie, jaka zrobiłem. Pole, żeby tutaj było w miarę równo. No, trochę tego wapna tu idzie. Tak fajnie jakby miało taki rozrzutnik, żeby można było wapno siać. I to chyba w najbliższym czasie będzie coś takiego. No ten znowu lezie to samo. Cyganie chodzę na ten koniec ten wioski i z powrotem. Proszę tutaj nie chodzić, bo nie można wychodzić. Zresztą gdzie wasze maski? Czy w maskach jest? Jedziemy? Może ze środka pojeździmy? Troszki. Ten Ursusik to jest, powiem, zakup pierwsza klasa. Jeździ mi się po prostu super. Takim sprzęcikiem. Jakby ktoś chciał zacząć sobie jakąś polską serię i trochę większy sprzęt, to ten Ursus polecam bardzo serdecznie. Daje radę naprawdę. W większych sprzętach nawet można ciągać. Ktoś jeszcze miał takiego na serii. Pamiętam. A, u chłopaków. Któryś ma takiego. Pojedziemy tamten przejazd, skończymy. Katar męczy. Puścimy pracownika, zobaczymy, jak tam idzie mu te koszenie. Tak jak myślałem, już końcówka. Włączę. A, już brudny, już to forsz nie trzeba go umyć. W końcu, bo już to jego ostatnie.
Chyba ostatnie, bo już tutaj nie ma więcej zleceń. Już tutaj jeszcze widzę, że gdzieś tam. Czekajcie, ale wyrzucę sobie w sumie resztę. Tak, sąsiad się nie skapnie. Jak sobie zabiorę do domu w zbiorniku. O! Ten forsznik jest spoko, ale właśnie słabo strasznie skręca. Czekajcie, lepiej na środek przyczepy. Sąsiad mówi, żeby od razu zawieźć na skup. Spoko, czekał. Jak to chce. Skosimy, zostawimy ten kombajn tutaj, więc nam to szczęście nie będzie potrzebne. Później po odcinku go przeprowadzę. Będzie ciężka akcja, bo będę musiał jechać polnymi drogami, bo z headerem wiadomo. Jeszcze tutaj dla sąsiada za Hachmęce 50 kilo to... Dobra. Przeskoczę do Fergusona. Ja jestem tuż na wylocie. O, bo 6600. To powiem wam szczerze, że myślałem, że ciut więcej będzie. Dwie przyczepy wziąłem. Się trochę przeliczyłem. A to fajne takie pole, zajazd taki dookoła, tutaj przy lesie, przy tartaku, wjazd. Spoko sprawa, może kupię tę 60. Przyczepy ciągnąłem w sumie. Czekajcie, jak wywracać na lewą. Trzeba... Czekajcie, czy ja tutaj nie powinienem czegoś zasiać? Ja tutaj siałem. Co jest zasiane? Mam rzepak. Aha, okej. Coś miałem, jakiś przebłysk, że tutaj nie siałem. Może siałem. Nieważne. Wiemy? A, już jest, już to wysyp. Da. Piszemy kontrakt za 1400. Mamy 5400. Dobra, zostawiamy tam sprzęcik. Potrzebowali Susika. Czy tutaj wszystko zrobił? Zrobił.
Już to 50 kilo wyrzucę gdzieś tam na jakieś mijaki. Dobra, Gidex. Lecimy, przypinamy się. Talerzowanie, musimy zmieszać tutaj te resztki pożniwne. Wszystko, co się zostało. Tutaj niedaleko zostawię rozsiewacz, sobie go umyję. Daleko mamy talerzóweczkę. Talerzówka też do tego Ursusa to jest koc. Naprawdę. Idealnie pasuje. Dobra, zaczniemy sobie od tej strony. Dzisiaj trochę krótszy odcinek. Krótszy odcinek planuję. Czym jaki wyjdzie. Jeżeli sobie po odcinku skończę talerzowanie. Mówię, zobaczę się. Właśnie na dzisiaj planowałem trochę tu pouprawiać. Taki odcinek pożniwny, uprawiania. Wapna jakieś, tego typu rzeczy. No już my wszystko skosiliśmy. A i powiem wam, ile kukurydzy skosiłem. Finalnie wyszło 53 tysiące. Trochę miałem z tamtego sezonu, bo sobie zostawiłem dla świń. Zostało mi się, ale tak ogólnie wyszły 2 i 2 trzecie zostało. Tych dwóch przyczep, które mam. Także myślę, że jest ok. 53 tysiące. No, licząc po cenie. No niech będzie 900. No to będzie 40 klocka. No nieźle. Też możecie mi powiedzieć, jakie pole chcecie, żebym kupił. Ja sam jeszcze nie wiem. Zastanawiam się. Może tam ta obok ostatniego, tak żeby powiększyć. Tam to jest ciut przymałe, żeby jeździć na raz, ale bym miał dwa połączone, ewentualnie trzy. Też by było lepiej. Czekajcie, czy w tym sezonie mam pole? Tak, tak, tamte pole kupiłem w tym sezonie, macie rację. W tym sezonie trzeba będzie coś kupić.
Jeszcze zastanawiam się co, jak zobaczymy. Właśnie myślałem tutaj jedenastkę kupić, żeby je połączyć i żeby było pole, no, jedenastkę, tak? Gdzie tu przy drzewach jadę, to później popatrzymy. Się już ustawię na wprost. Sobie jeszcze jednego poprzeczniaka strzelimy. Za chwilę popatrzymy na pola. Dobra. Sobie ustawimy, jedzie prosto. Właśnie myślałem tutaj, tą dwunastką. Tutaj nic nie ma, jest skoszone. Myślałem nad 30, ale to później. Myślę, że tutaj jest wystarczająco duże pole. Myślałem, żeby tutaj zacząć coś. Ewentualnie coś tutaj, z tych. Też by było spoko, tylko że tutaj to są straszne dziury, doły i byłoby ciężko. Myślę, że tych to raczej nie bardzo polewają, bo drzew i w ogóle. Ewentualnie to w końcu 35 kupić przy domu. Ile za nie by było? 20. Takie na przykład te dwa. 120. Tutaj by 50. Załóżmy. Ło! No do sąsiada wjechałem, się zagadałem. Sorki, sorki. Już pierdzielam. Szliśmy znowu. Także powiedzcie. Te, tutaj, tu, czy tu? Który z tych? Jakie chcecie, to mogę kupić. Najbardziej to by mi się podobała ta opcja tu, ewentualnie ta tu. Tutaj też by było w sumie spoko, ewentualnie, o, jeszcze tutaj 35. Też te 35 powiem wam, żeby było zarąbiste. W końcu zwiększyć tutaj moje działeczki. Sobie połączę tutaj, tutaj coś bym sobie postawił. Myślałem też, żeby nie kupić większego kurnika. To było spoko, naprawdę. Tutaj postawić sobie na tym dołku.
Zobaczymy. Tutaj mogłoby fajnie wypalić. Tamten mały wyrzucić, czy wyrzucić. Sprzedać, tam ktoś na pewno kupił, na OLX-a wystawić. A tutaj sobie postawić na tym dołku. Nie chce mi się go już uprawiać, już mam go dosyć serdecznie. Już myślę, że ostatni sezon będę tutaj kosił cokolwiek, bo już mam naprawdę. To są problemy z sianiem, z koszeniem, ze wszystkim. Że już teraz mam ogarnięte. Chyba na 100%, ewentualnie jeszcze raz muszę coś tam rozsieć. Jakieś nawozy. I też na kukurydzy postanowiłem, że na wiosnę będę orał i dam tam od razu obornik. Myślę, że przez zimę trochę się naprodukuje i będzie można tutaj podziałać. Spoczko. Strzelimy jeszcze z jednego tutaj poprzeczniaka. Jak zawracać, bo tam przy płocie to jest masakra. No tym zestawikiem to idzie super szybko. Nie wiem, najlepiej by było teraz zaorać po tej kukurydzy, no ale niestety no. Nie ma jak. Trochę słaba sytuacja, ale sobie poradzimy. Trzeba będzie na wiosnę trochę dać czadu. Ewentualnie teraz tam kultywator plus jakiś poplon. Wtedy by było też w sumie spoko. Postawić poplonem to. Czekajcie, a co ja tu będę miał? Że często zawsze zapominam. Tutaj będę miał pszenicę. Aha, dobra. To będę miał... Kurczę, przecież przed chwilą mówiłem, że to będzie pszenica. Czekajcie, czy ja w sumie jeszcze pszenicy ozimej tutaj nie sieję? Nie zasieję. To się zastanowię, może tutaj w następnym odcineczku sobie posiejemy. No spoko, ale znowu tyle siania. Nie wiem. Że zostawimy tutaj jakiegoś pracownika w następnym odcinku, a ja się czymś innym pobawię. O, ja się nie wyrobiłem. Ej, spoko, strasznie szybko. Zobaczcie już, ile zrobione.
Piątkę w sumie mamy na koncie, no niedużo. Nic sobie nie kupimy. Myślę, że najbliższe wydatki to będą po pierwsze pole, siewnik się przydał i myślę, że na wiosnę kupimy opryskiwacz. Się przyda opryskiwacz, bo tak głupio wjeżdżać cały czas z siewnikiem i tak dalej, to raz na jakiś czas można by było zrobić opryski. Także z nawożeniem by było też spoko. W sumie mamy alternatywę w postaci obornika, mamy alternatywę w postaci gnojowicy i jeszcze będzie opryskiwacz, także raz to, raz to, raz tamto, coś trochę innego, żeby coś innego tutaj porobić. Byłoby spoczko. Też tak sobie jeżdżę w koło. Sobie zrobiłem duży poprzecznik, to sobie spoko można jeździć. Większej lipy. Ale fajnie tutaj. Fajna animacja ma. Fajnie kręcą i te fajne są te takie poprzeczki, że w tym wale razu czyściło. Żeby się nie zabiło. No, to przez środek przejedziemy. W sumie zawracam, jeżdżę w tej przez środek przejadę, będzie git. Naprawdę, sprawnie to szybko poszło. Jestem zadowolony strasznie z tej talerzówki. Kupiliśmy sobie jej całkiem niedawno, ale to naprawdę dało radę. Trochę ze środeczka popracujemy. A, naniósł, kurde. Wychodził i wapna nasypał. Sprzątać. Tutaj nawet coś się da. Tak w sumie tutaj na jeden przejazd zrobimy, trzeba dwa zrobić. Tam też. No ten przejazd przez środek to dodał mi w sumie dodatkowe 1-2 przejazdy. Krótko, a się zrobi.
Nie, czekajcie. Zdjęcie. Jak już tak fajna pozycja była, to czemu nie? Sieknąć. Sami sobie robię na odcinkach miniaturki, ale ostatnio tak na odcinkach. Nie chce mi się później tam czytywać, jeszcze raz robić wszystkiego. Po prostu bez sensu. Wolę sobie teraz tutaj cyknąć. Czasu zajmuje tyle co nic. Tak robię to i tak robię. Wcześniej miałem fazę, że przed odcinkami sobie robić. A to sobie w sumie można by było w odcinkach. Jeżeli wam to przeszkadza, to napiszcie, to nie będę robił. Ale też myślę, że spoko to przeszkadzało. Tutaj ten kawałek zrobimy, żeby nie jeździć przez pół pola. O, już ostatni przejazd. Tamten kawałeczek i do domu. Zaraz podjadę, sobie sprzęty pozbieram, ale to już poza odcinkiem. To mnie zanudzać, bo to będzie długa trasa. Nosi kombajnem po tych dziurach, po tych wolnych drogach, także trzeba mijać niestety, bo w drodze zwykłej nie przejedziemy, sporo samochodów jeździ, a tam czy jakoś się minie. Ej, patrzcie, jak szybko się oczyścił z tego. Ale i tak trzeba umyć. W środku. Teraz ślady są z błota. Będziemy umyć sprzęciki. Sobie jeszcze trochę. Czy przewodu starszego kasjera. Dobra. I umyju.
Myję. Dobra. Ja tutaj myję i się z wami żegnam. Jak wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i tak dalej. Subika z dzwoneczkiem, jak jesteście nowi. Trzymajcie się ciepło, napiszcie mi w komentarzu co do pola, jakie chcecie. Piszcie też, a pod poprzednim odcinkiem napiszcie, czy mam sprzedawać bizona. Trzymajcie się ciepło. Cześć.